Stary mężczyzna dzwoni do swojego syna i mówi, posłuchaj, twoja matka i ja rozwodzimy się. czterdzieści pięć lat nieszczęścia to wystarczająco dużo. Tato, o czym ty mówisz? Krzyczy syn. Nie możemy znieść widoku siebie nawzajem już dłużej, mówi. Mam dość jej twarzy i mam dość rozmawiania o tym, więc zadzwoń do swojej siostry i powiedz jej sam, a następnie odkłada słuchawkę. Teraz syn jest zaniepokojony. Dzwoni do swojej siostry i opowiada o telefonie od ojca. Ona mówi, po moim trupie. Oni się nie rozwiodą. Natychmiast dzwoni do swojego ojca, nie rozwiedziesz się. Nie rób nic więcej. Obydwoje przylecimy do domu jutro, żeby porozmawiać o tym. Do tego czasu nie kontaktuj się z prawnikiem, nie składaj dokumentów. Rozumiesz mnie? Rozłącza się. Stary mężczyzna zwraca się do swojej żony i mówi, dobrze, oboje będą na święta i nawet sami opłacą bilety lotnicze.